Yy, się ma. O. Trochę za wcześnie zacząłem, ale mamy yy, trzynasty poziom karnetu, więc zapewne, zapewne go zakupię. To jest stworek, który mi wypadł z jajka za dwunasty poziom. Yy, Za dwunasty, ta, za dwunasty, dwunasty level karnetu. I no co, wystarczy tylko lecieć z giereczką. A, no to... Mhm. To ogólnie jak mnie załaduje, to... No to... No, widzimy się, gdy mi się załaduje. No, hej, zaraz powinno nas załadować. E, bo już jest sto procent w sumie. Ale było dziewięćdziesiąt. Więc mamy tutaj... A oprócz tej otchłani to chyba nie ma jakiejś takiej... Ja nie wiem, od czego te levele... Co, co to trzysta czterdzieści cztery na przykład, czy sto sześć, sześćdziesiąt osiem, trzydzieści jeden, sześćdziesiąt sześć, siedemdziesiąt cztery, tak jak u mnie i oprócz tego cztery, pięć, sześć, i, i, i. Ym, i jeden takie kółeczko z jedyneczką, bo na pewno, no, to nie chodzi o rangę, bo ja w tamtym sezonie miałem brąz cztery. E, no w tym nie grałem, bo nie wiem po co, skoro i tak, no <laughs> nie, wyżej niż żelazo nie wejdę. Chociaż może raz tak na farcie do brązu y, mógłbym. Nie wiem, co ta jedynka oznacza. Bo nawet w tamtym sezonie też miałem takie właśnie jedyneczkę. A powinien mieć brąz przecież taki raczej, więc to powinno być, nie wiem, pięć na przykład, czy... No nie wiem, jak to do końca działa. Nie wiem, co te liczby oznaczają, może ktoś mi wytłumaczy, może nie. I czemu ta gra się jeszcze nie zaczęła. Hmm. Dobre pytanie. Okej, jeszcze przez długi czas mnie nie wczytywało, ale teraz już jestem. I pytanie, kogo by tu wybrać. Niby kultysta jest dobry, ale... Wezmę może podstawowo, znaczy, no, no. Nie, nie podstawowo. Jak zwykle Wukonga, nie wiem, co chciałem powiedzieć. Mm. Fajnie biega ten golem i tylko dlatego w sumie go mam, bo tak to tu mi się ten nie podoba tak za bardzo. Liczyłem to chociaż na jakąś inną bestię po prostu i nawet mógłby być ten cichoogon czy tam lichoogon, tylko żeby on nie był... O, żeby on nie był jagódkowy, bo jagódkowy mi się nie podoba w tej grze.
O, ho, ho. Ajajaj, myślałem, że jeszcze trafię jakąś fajną tutaj postać. Chociaż nie wiem, czy tak to mogę nazwać. Może, może i mogę, a może i nie. Mamy niby tego Yasuo, ale czy ja chcę Yasuo? No raczej nie. Więc um, mamy Wukonga i Kennena, nawet nie musiałem nic inwestować, więc będziemy mieli więcej pieniędzy na inne postacie. Kennen na te początkowe stworki jest w zupełności wystarczający. Ja tak śmiesznie przebiera nóżkami ten golem. W- wiem, o co chodzi, spokojnie. Mm, tutaj ta smocza dusza, ta premia mi się nie podoba, więc weźmiemy sobie Nidale. Mm. O, i możemy stworzyć naszyjnik żelazny Solari. Tylko co to daje? Tak po... Wnioskując po tym, co, co mówią nam tutaj, to determinacja Kolosa myślę, że byłaby najlepsza dla Wukonga. A Kali jeszcze, dzień dobry! U, bierzemy Branda. Pyk, sprzedajemy ją. Na przykład, o, rozwalimy czwórkę i mamy jeszcze Akali w teamie. No i to jest, to jest ekipa. To jest ekipa. Był jeszcze Teemo, ale czy nie, nie potrzebujemy Teemo. Po prostu. Prędkość ataku, prędkość pan, punkty pancerza, prędkość ataku. Widzę, że tu Twisted Fate, Nidalee i Evelynn chyba. To była Evelynn. Albo, ta, raczej Elise może, tak. Ym. No i wygrana pierwsza walka z Zodiakiem. Muszę później zobaczyć, gdzie był Zodiak. Mi się wydaje, że on miał chyba z sześćdziesiąt osiem. Yy, z... Wydaje mi się, że miałem misję na to, żeby... Nie, nie jestem przekonany do tej Akali. Wyrzucę ją. Mm, Miałem misję na Neeko i ona jest chyba... Znaczy, jeżeli tak to się czyta, i ona jest chyba bardziej takim trawerem niż na, <laughs> na one v one. Ninja, joj. O, taki fajny pingwin. Skąd ja go mam?
U, u, o, wow. Jaka potęga! Jaką oni mają potęgę z przodu. Ta, to była Elise. Łocie panie. No nie, no czemu ten Tahm Kench... O dobra, w sumie zabiliśmy tego Tahm Kencha. Czy... Nie, niemożliwe, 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 że to się uda. Nie, nie uda się, nie uda się. Co? Właśnie, trzeba było nie zadzierać. Mądrze powiedziane. Mm, nie wiem, czy ja coś będę brał? Będę coś brał? Nie będę nic brał. Jeżeli tą walkę wygramy, to mogę sobie od razu walnąć level i będzie już piąty, jeszcze jakąś fajną postać i będzie fajnie. Myślę, żeby też tak to dać, żeby, no, albo na odwrót. Bo jeżeli, no ale jak będą mieli taką skaczącą, no ale dobra. Bo jeżeli zaatakują z przodu, to zaatakują głównie Neeko, yy, a Brand ma więcej damage, jest wyższy levelowo, więc będzie mógł obijać innych zawodników. Ym, dobra, teraz musimy tylko zebrać monety i premię za ten jeden, za jedną dyszkę. Bo jak ma się dziesięć monet, to się zdobywa jeszcze jedną monetę. Tłumaczę, bo często jak oglądam jakieś filmy na YouTubie i ktoś mówi, o tu jeszcze trzeba zrobić to i to się wydaje dla niego normalne, ale nie każdy ym, zna ym, wszystkie te pojęcia i zasady gry. No my jesteśmy najlepsi jak na razie, tak mówiłem. Jak na razie to nie było widać, żeby jakiś wysoki był poziom. Mm, gdzie niektórzy stoją, nie wiem, liczą na losowego coś. Może wezmę wej... Nie, nunu, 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 i wi, wi, Willy Liu. Willy Liu. Dobra, mamy go. A, jeszcze... O, właśnie, zrobię teraz upgrade'a, będę miał dwóch tanków. To będzie dobre. Bo tak naprawdę Trauer wystarczy jeden. Tylko że mi się już tak jakoś wzięło, że mam dwóch. O, pyk, pyk, Wukong. A, przepraszam, zapomniałem. Chodź tutaj szybko jeszcze. Mamy osiłka i obrońcę. I Wukong jest level up, więc myślę, że od razu możemy mu dać y, pancerz, bo skoro już jest level up, to pewnie będę go już tak jeszcze level upował i level upował. Prędkość ataku na Trauerach? Przydatna sprawa. Yy, głównie dlatego, znaczy ja się nie znam na tej grze, ale tak, tak wnioskując z rozegranych yy, grach, To po prostu obrońcy, jeżeli ma, gramy pod throwerów, to obrońcy y, robią za takie tarcze i osiłkowie, a y, postaci głównie atakujące, czyli na przykład ninja, y, chociaż Kennen to jest też taki trochę thrower. Ninja, y, kurde, co tu jeszcze może być? Obrońca, y, pojedynkowicz. Myślę też nad czymś, ile ma Nunu? Że Nunu jest chyba, chociaż nie wiem. Zrobię sobie tu upgrade'a pod level, upgrade'a y, pod level. Mm, co tam było jeszcze oprócz pojedynkowicza? Tak jak jest wygnaniec, to są postacie, które też powinny jeszcze zadawać damage. Tylko chodzi mi głównie o to, że y, throwerzy... O właśnie, o to mi chodziło, że jak mi wejdą na plecy, tylko że nie mam nawet co teraz zrobić. Bo oni się, on się już skupił na innej postaci. Chociaż, ha, ha, ha. Nie no, jesteśmy najlepsi na serwerze, jak ja to wygram, ale wolę nie zape... Nie wierzę nawet w coś takiego, więc to był akurat żart. Ech, no ten Sucio i ten Farfayfaith może mi zaszkodzić. Zaszkodzić mi może troszkę. Nie dużo, bo nie dużo, ale chociaż, choć... Nie, co on ma? Dobra, fu. No on może mi zaszkodzić. Jak zobaczyłem, co tam się u niego dzieje. On ma same silvery. Trzeba pójść pod level upa, nie pod ilość. No co z tego, że ja będę miał... Yy, nie wiem, Olafa jedynkę, skoro on będzie miał Yasuo dwójkę, no. <laughs> Tam, tam Kencha dwójka, wiecie, tam Kench, gruba skóra, inne takie. O, mam moc za... Ło? Wow! Wow! Co? Co? Dobrze, dzień dobry, dzień dobry. Y, taką szybką wymianę zrobimy tylko. Y, o Boże. Nie, ona mi się wydaje słaba, ale niech będzie, bo... Czekaj, czy mi to tak trochę, trochę tak... Mm, nieważne, to, to naprawdę nieważne. Tak, jakbym ją wylewelował, to by była lepsza od tego Nunusia. Bo Nunuś to co? Prastara knieja, o, najlepsze... Najlepsza premia, ho, ho.
Mhm, mhm, mhm. Właśnie o tym mówiłem. Mogą mi tutaj jeszcze zaszkodzić. Nie ma co się cieszyć, bo to był dopiero trzeci etap, y, pierwsza... Trzeci etap dopiero był i można było... A w- skąd ja mam w ogóle tyle? Jak ja mogłem po prostu zrobić tak. A widzicie. Taką mam dobrą y, ekonomię. Dobra, Kennen level up. Mm. Nie ma już nic raczej ciekawego. Ta, to jej się już pozbędziemy. Bo już się jej pozbyłem jakimś cudem kiedyś. Ja jej użyłem, prawda? O! Nieważne. Przydałaby się ta pomoc, pomocniko, czy coś takiego, co by mi skopiowało mm, moją jednostkę. No to było fajne, przydatne. Mamy to. Jeszcze Olaf, ojeju. Ojeju. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. O nie, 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 o nie, nie, nie. <laughs> Będzie źle. Jak ja na niego trafię, to będzie Hunter? Oj, on też ma dobre postacie. O, Olaf się skupił na ich. Nie ma takiego wchodzenia na plecy. Nie, Kennen jest taki... Tylko tak trochę na odległość. Ojej, oho. Może nie, on nie miał do... <laughs> Oj, oj, oj. Nie, nie miał dobrych. Nie, nawet nie ma co. Nie, niemożliwe. Właśnie, bo dzisiaj poniedziałek. No dobra. Dzisiaj będzie trzeba obejrzeć Mistrzostwa Polski T F T. Co to jest za niebieska taka... A, to jest, to jest Kalista? Taka niebieska kita. Ale i tak jestem najlepszy cały czas. Nie wiem, jak to się dzieje. Shena, wiedziałem, że mi zabiorą. Dobra, to lecimy pod hajs. Nawet nie lecimy pod przedmiot, lecimy pod hajs. Bo nawet nie wiem, co to jest za postać tak naprawdę.
Co to jest za postać? Aatrox. A, Aatrox? Niby to jest obroń. Wow! Co to? Yy, nie wiem, to teraz mało ważne. Mm, pyk. Wukong. Okej, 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 okej. Yy, Co to daje? Mhm, super przydatne. Wolałbym jakąś postać. No i teraz tutaj mamy akurat przegrywanie. Nie będzie łatwe. Aatrox jest kultystą. To też jest duży, duży plus. Kultyści są dobrą jednostką. Ej, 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 ej! Co się dzieje, co się dzieje, co się dzieje? Co się dzieje? To jest jeszcze do ugrania, to jest jeszcze do ugrania. Co? Dobra, dominujemy ich wszystkich. Czemu to nie jest ranked? Jak ja bym chciał, żeby to był ranked? Nie ma nic, nie ma nic, nie ma nic. I nie ma nadal nic. Pyk, pyk. Dobra, szybki level up. Y, Walimy tam Aatroxa. Albo po prostu walimy go za tego Nunusia. Chociaż nie, Nunuś ma więcej H P. No. Nunuś miał chyba jakiegoś buffa ostatnio. Jak na Olafie dam mu jeszcze prędkość i trafienie krytyczne, to ocie, ocie, <laughs> panie. Co się z nim dzieje, tym Stiskim? Już dwie, dwóch osób nie ma. Sucio odpad, który był... Widzieli... Co? On był disconnected, prawda? To niemożliwe, że on miał znak z dziewięćdziesiąt i w trakcie jednego etapu nagle ma zero. To jest serio niemożliwe. Jest Wukong, drugi level, więc możliwe, że tak powoli yy, i będzie Wukong na trójce. Ale to powoli, powoli. Mało możliwe trafić takiego Wukonga. No też ta, też ta moja wygrana nie jest jeszcze pewna. Bo niby ktoś powie, jak nie jest pewna, człowieku, wygrałeś tyle rund. Ktoś by, to, kto by się pewnie nie znał, bo ktoś, kto by się znał na tej grze, wiedział, że T F T to jest taka gra, że raz możesz być na samej górze i nagle spadniesz sobie na samo dno przez jakiś głupi błąd. Nie mam postaci, które zagwarantują mi po prostu No, zwycięstwo. Nie ma czegoś tak. O. Wow! Wow! No, oje, o, ho. Ojeju, co tu się stało? Mamy właśnie... O, ale to co to było? Super umiejętność. Patrz, on nawet ze złotym Maokajem nie ma co zrobić. Ale to, no, to on był jeszcze takim niskolevelowcem, ale taki, nie wiem. On, on... Moment, zaraz. Set, nie, nie będę, bo nie opłaca mi się tak. W sumie teraz nie opłaca mi się iść pod level, ale dobra. On w sumie, on w sumie nie ma takich mocnych postaci. Jedy, o nie, on ma mocne, on ma mocne przedmioty na Yasuo. Nie wiem za bardzo, co one oznaczają, ale wszystkie są zmienione z tych pierwszych przedmiotów. A tego się boję. <laughs> I ma dwóch Yasuo, to już... No serio? I on mi akurat może jeszcze zagrozić. To jeszcze nie jest takie pewne. No i złoty Nasus, a złoty Nasus jest naprawdę dobry, dobry, dobry jest. Wiem, bo grałem, nawet nie wiem, czy to był odcinek, czy może poza, ale grałem złotym Nasusem i był koksem. Chociaż mamy już, dobra, mogę to powiedzieć tak strasznie głośno, mamy postaci, które mogą mi zagwarantować zwycięstwo. Wygrałem strasznie dużo meczy. Znaczy nie meczy, yy, rund. Właśnie w tym momencie i to jest aż niemożliwe, żeby nic z tego nie wyszło. Naprawdę. A co to by mu dało? Nic, po prostu, że ma. Okej. Na przykład te dwa rzeczne duszki, one są teraz do wyczyszczenia. Nie wiem, jak to się stało, że my mamy coś takiego. Takie... O nie, o chociaż Tiski. Tiski. Nie, Tiski mnie może zdjąć jeszcze. Nie może. <laughs> Nie może. <laughs> Nie może. Ale było blisko. Mm. U, wow! Jeżeli nie zabiorą złotych postaci, to ja ich, to ja im je zabiorę. Będę miał więcej golda. Dziękuję. Dobra. Jeżeli będą złote postacie, to cały czas moja droga po zwycięstwo nie jest taka pewna. Złote postacie są dobre, ale są jeszcze lepsze na dwójce. A to, że on nie ma tych złotych postaci na dwójce, to może dużo zmienić. Lecimy. Niech, to chciałem tego Czogata, czy tam Szogat, Hogat, Hogaty. Czy on właśnie sobie pierdział pachą jakby?
Nie ma nic ciekawego. A chociaż była szyb, ale to i tak pewnie byśmy nie wbili tego. A i myślałem, że będzie jeszcze jeden y, Wukong, wtedy byłby złoty Wukong, a złoty Wukong to już coś. Dawno nie było spotkania z... w sumie z Zodiakiem chyba. Więc jeżeli... Nie, cztery, cztery w pięć, sześć i, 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 i. Ter, nie, a jednak Tanner. Czy tam Faner. Nie. O, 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 najlepszy przedmiot na Branda. Mhm, mhm. Znaczy tak podobno, podobno. Ja, ja nie znam się tak na tyle, ale podobno, tak, tak. Legenda mówi, że tak jest. No i niestety wyeliminowaliśmy, znaczy no niestety, stety dla mnie, wyeliminowaliśmy kolejnego yy, przeciwnika. Okej, pyk, pyk. Mamy niedługo ósmy level, a z ósmym levelem będziemy mogli doprowadzić nową postać i będzie więcej procent na legendarną postać, więc pewnie to będzie jakaś postać legendarna. Też niedługo się kończy ten etap, yy, więc pewnie gdzieś w połowie yy, będzie... Znaczy no etap, no, to, no tak, no można tak powiedzieć. Więc niedługo pewnie też będzie losowanie. Jeżeli dobrze pójdzie, to będzie naprawdę dużo złotych postaci i jeżeli zgarniemy te wszystkie złote postacie, e, znaczy no nie wszystkie, ale jeżeli zgarniemy jakąś złotą postać, to możemy być naprawdę dobrzy, na przykład jakiegoś gangstera, albo y, Lee Sina, czy jakoś tak się... O, właśnie o tym mówiłem, że to nie zawsze jest pewne te zwycięstwo. Przyjdzie taki cztery, pięć, sześć Lee i przerwa naszą dobrą passę. To nie znaczy, że jeszcze nie możemy z nim wygrać. Ma po prostu dobry, dobry ostatni moment. Wygrywa dużo starć. I nie możemy znaleźć tego Wukonga. Tego jednego piekielnego Wukonga. Ale i tak mamy top cztery gwarantowane. Jak nie top trzy, mógłbym się nawet pośpieszyć. Dobry mecz i w miarę długi. Um, ale i tak warto, no. Bardzo, bardzo mi się podoba. Wreszcie coś mi się udaje w tym T F T. Co prawda jest to czysty fart, bo ja nawet nie wiedziałem, jakie ja postacie wybieram. Po prostu brałem i tyle. Mamy tą pomocnika Koko. Niepotrzebna postać. Mhm, mhm. Patrzcie, teraz tylko jeden mecz. Jeden mecz, mamy ósmy poziom i nową postać możemy wprowadzić. Jeżeli nie znajdę żadnej fajnej postaci, wprowadzę po prostu srebrnego Wukonga. On naprawdę dużo by mi wniósł tutaj. Mm.